Idziemy poprzez góry, idziemy poprzez lasy, a w plecaku mamy tylko dwie suche kiełbasy.
Wake me up before you go, go. Don't leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up.
Witam ponownie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Saints Row cztery. Yy, tak, wyposażyłam się w końcu w pada i mam nadzieję, że mnie lepiej słychać, ponieważ mam nowy, stary mikrofon, który wygrzebałam z szafy. Mm, ale ja go bardzo lubię i po prostu lepiej wyłapuję dźwięki i mniej zniekształca mój głos. Dobra. Ostatnio zakończyliśmy sobie tutaj i mamy naszą Chris, która jest dosyć specyficznie ubrana i chyba nie wie, co się dzieje. Taki sielankowy obraz. Mhm, tu jakieś biurko, jakieś zdjęcia. E, dobra, no to mamy iść do kuchni. E, aha. <laughs> To mnie rozwala w tym etapie. O Boże. O, ładny obraz. Wcześniej nie zwróciłam na niego uwagi. Dobra, idziemy. <laughs> Zaraz, w ogóle co się tym robi? Aha. <laughs> Nie.
Oh, gosh, what a glorious day.
O Boże. Co? Rozumiem, że na sitcom robione. Ej! Aha. <laughs> O mas. Co to jest? No, Jezu. Jaki zegarek fajny.
Morning, dear. I made your favorite breakfast.
Aha.
Oh, Mister King from across the street is going out of town for a few weeks. He was wondering if you could check his mail for him. Oh, and your friend Pierce called. I'm sure he has some crazy new get-rich scheme. Oh, that Pierce.
Boże.
Such a card. And someone named Dex stopped by earlier.
Jak ty jesz, kobieto.
I didn't recognize him, so I just sent him away.
E, aha, Y. Jeszcze się nie przyzwyczaiłam do tego pada.
I think I heard Timmy deliver the paper earlier. Could you fetch it, dear?
Nie, no, ten chód.
But of course.
Idziemy poprzez góry, idziemy poprzez lasy, a w plecaku mamy tylko dwie suche kiełbasy. Weź gazetę. Nie no, błagam.
I wonder what is going on in the world.
To jest zbyt chore jak na tą grę. No. No weź to. No.
You ready to meet the fine people of <coughs> Get in the car.
Przepraszam bardzo za mój kaszel, ale
Uh, do I not usually drive?
It's your world.
trochę <clears throat> jestem chora.
Go ahead.
Weź, kobieto, nie chodź w ten sposób. Mm, tak, teraz poznacie moje skille. Ui. O Jezu!
Boy, they sure are anxious to meet you.
No.
They?
<laughs> Well, you do have a queer sense of humor.
Why does this all look so odd?
Now, what's that you say?
Something is wrong. This is all...
Can't wait to get out to the lake this weekend.
Tak, coś tu jest bardzo nie tak. No, kobieto.
I hear the fish are really biting.
The fish? Please do not change the subject.
Tutaj strzałki są zamienione z drążkiem.
Don't you worry now. We're almost there.
Something is not right with this car.
Oh, careful now. Well, here we are. Why don't you glad hand a bit? We got time.
Spotkanie. <laughs> A jesteśmy zajebiści, prawda, Chris?
Ow!
E, aha.
Two.
<laughs> Masakra.
Can I get a picture?
Zdrowie! Zrób zdjęcie.
Aw, thank you kindly.
<laughs>
Looks like it's time.
Wejdź do restauracji, spoko.
Your public is waiting.
Oh my stars, it's the president!
What the...
Ło?
We don't use that kind of language here in Steelport.
A co zabronisz mi? Yy.
Who the f are you and how the f did I get here?
W ogóle po poczekajcie, bo nie wiem, czy włączyłam nagrywanie. Znowu zresztą. Mm, <laughs> Tak, włączyłam nagrywanie. Eee, wstecz. Wow! No.
I have to get the fuck out of here.
Kobieto. Weź ty jedź, a nie. Wii! No.
King Kinsey, Kinsey, where are you?
Finally! Listen to me. No time to explain, but you have to break free.
Zombie!
What do you mean break free?
The place you're in isn't real.
Ci ludzie się zachowują jak zombie.
Whatever it's having you do, you need to stop.
No tak, no uciekaj, no fajnie, gdzie, gdzie jest strzałeczka, gdzie ja mam
I am only driving a car.
Okay, good. There's a park nearby.
uciekać?
Head there and give me a sec.
Aha, prościutko, no dobra.
Traffic didn't used to be as...
No weź! Czemu to nie może przyspieszyć?
I really need a hide.
Boże.
Brace yourself.
Brace for
E. Lol. Też mój Seat szybciej jeździ.
This thing's getting worse faster.
I need some more time before I can get you out.
Czy ja mam jakąś inną...
It'd be really helpful if you could just...
E, no dobra, już jestem.
Simulation is all about normalcy, pleasantry, order, all the things you hate.
Coś się bardzo brzydko ścięło.
Go forth, unleash hell.
Dobra, mamy zabić policjantów. No, o, dobra, mamy nieskończoność amunicji.
Has everyone forgotten how to fight?
Czekajcie, zajrzę sobie w opcje. Sterowanie. Opcje kontrolera. Celowanie, czułość celowania, celowanie, pienie wibracji. Mhm. Układy sterowania. A, no tak, to jest do Xboxa. Ja nie mam do Xboxa tak ustawień. Kurczę, no dobra. Jakoś sobie damy radę. Jak klawisze i przyciski. Dobra, nie, nie będę was tutaj tym zanudzać. Dobra, wracamy do gry. No, chyba tylko pistolet mamy do... O, żywa tarcza, haha.
Keep it up! The simulation is resisting, but just keep going!
No, no chodź tu. No Jezu!
Dobra, czekajcie, bo znowu nie wiem, czy włączyłam nagrywanie. Włączyłam, dobra. <laughs> Sorry za takie moje faile. W ogóle czekajcie, ja mam pomysł. Wiem, jak się ich pozbyć. Może, chociaż nie no, takim pistolecikiem. Nie, bo wiecie, chciałam <laughs> samochód wybuchnąć. Bym się ich od razu pozbyła. No Jezu, długo, dużo ich tu jeszcze będzie, no. Nie chowaj się, bo ja cię i tak widzę. Panie. No właśnie, zapomniałam o, o przybliżaniu.
You need to do more. Bigger! Hold on, I'm sending you something.
No, sprint!
Find the cat fountain. I left you a present.
E, gdzie jest wyrzutnia rakiet? Aha. Piękny kotecek.
Boy, oh boy, this is the bee's knees.
Ła! Te wyzwania to, co uwielbiam. Najbardziej. No, roz... Ło, ło, gdzie to strzela, gdzie to strzela? <laughs> Ha, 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 ha. A macie, wy nie jesteście prawdziwi. No. No, strzelamy sobie w co popadnie, tylko nie zabij samej siebie, Chris. No, dziękuję. No, kiedyś <laughs> tak zrobiłam, za pierwszym razem jak grałam, że <laughs> zabiłam samą siebie. Tutaj, a dobra. Um, <laughs> gdzie jeszcze mogę strzelać? Najwięcej punktów dają policjanci. A, tam jesteście.
This saint yields to no one.
Mamy zebrać sto tysięcy. Damy radę? Damy radę.
You're doing great. The simulation is... Oh, no. Wait a minute.
Wait for what, Kinzie?
Tam się gdzieś chowacie.
What is happening?
Gdzie, gdzie ty strzelasz, panie? Gdzie ty jesteś? O, tu ktoś jest. A nie, to nie jest, nie, to jest pan mleczarz. A, no dobra. E, gdzie to z tyłu mi strzelacie? A, a ty co się skradasz? Mhm. Wow, wow, wow. Wow, co się stało?
<laughs> Jak się pali. Wow, jakiś wykokszony. Aha.
Couldn't leave well enough alone, could you? You had to push and push and push.
Mm.
I hope you've enjoyed your last moment.
Czy, czy ja tu widzę papier <laughs> toaletowy? No, panie! Dobrze, że mam nieskończoność tych rakiet. No możesz jakoś szybciej umrzeć. Gdzie ty skaczesz? Gdzie ty skaczesz? Myślisz, że mi zwiejesz? Nic z tego. <laughs> Zaraz cię zniszczę.
Nobody knows me better.
Muahaha. I po tobie smuteczek. Czyżbyśmy zakończyli kolejny etap? Tylko, no, już myślałam, że gra się znowu zwiesiła. Zinniak. A co pan kombinuje?
I'm impressed.
Where the hell are...
I should have realized a prisoner of peace would never be a sociopath like yourself.
Chris, jak ty się wyrażasz na nagraniach?
I'm more of a puckish rose.
A rose by any other name.
Are you trying to kill me or sleep with me?
Charming.
See, there you go with the text messages again.
Then allow me to be perfectly clear. I am the architect of your reality. I build what I want. I destroy what I want. And your bravado means nothing.
Jednym słowem, jesteśmy w Matrixie.
Fighting back is pointless, my friend. There's nowhere to run.
O nie!
Belong.
Pogrążamy się w ciemności.
Now, on to more pleasant things. I'm going to place you in your new home. Try to run again, and I'll destroy your pitiful planet. Dear friend.
Ła!
My friends, each of you are guilty of crimes against the Zin Empire. But today is your lucky day. Today, you get to be a part of a new work release program.
Nie, nie cierpię tych potworów.
Swear fealty, and I will empower you to be wardens of Simulation One. You will have one purpose. Torment the President of the United States. Beyond that, the world is yours to toy with. Ravage it. Indulge in your basest desire. It makes no difference to me. Uh, Just leave the prisoner alive. I want them broken, not dead.
No i skończ gadać.
And tear their world asunder.
Ta, przyjemny dzionek. No to dalej. No, skończyliśmy kolejny rozdział. I... Mhm. Tak, myślę, czy by tu nie zakończyć na razie na tym etapie. Zobaczymy, co będzie dalej.
What is this? Where have I landed?
Come in, President. Can you hear me?
Oui, I hear you perfectly. But how precisely am I hearing you since I have no phone?
I just patched myself into your simulation and projected my voice through the audio system. You should be able to hear me from anywhere. And
E, tak, myślę, że w tym momencie zakończymy nagrywanie znowu. A co będzie dalej, to zobaczycie w następnym odcinku. To cześć!